Nie próbuj zrozumieć, pozwól temu być. To, co boli, nie zawsze potrzebuje analizy, potrzebuje twojej uwagi, przestrzeni, twojego oddechu. I najlepszym miejscem do tego jest sesja oddechowa, bo podczas tego procesu rozbudzamy świadomość i wchodzimy w taki stan, który daje nam taką przestrzeń, że podchodzimy do tego, co czujemy, taki jakby stan wolny od chęci i niechęci, taką neutralność i dzięki temu, że w nas narodziła się ta neutralność, pozwalamy uwalniać się tej energii, tego dyskomfortu, tego napięcia. Po prostu my tą energię transformujemy, to się po prostu samo dzieje dzięki temu, że jesteśmy w tym procesie oddechowym. Jeśli chciałbyś, chciałabyś tego doświadczyć, nauczyć się, to zapraszam na sesję, link w bio. Jako przewodnik sesji oddechowej mam taką zasadę, jeżeli nie doświadczysz ulgi, przemiany, nie płacisz za sesję.